Witam Was, drodzy uczniowie klas drugich, na naszej kolejnej lekcji. Dzisiaj poopowiadamy sobie o najbliższej niedzieli, która nas czeka, czyli Niedzieli Palmowej. Ale zanim rozpoczniemy lekcję, do której oczywiście będą Wam potrzebne Wasze podręczniki, zapraszam Was do naszych wirtualnych klas drugich, bo tam nam przybyło nieco uczniów i powiem Wam w tajemnicy, że nawet nie tylko uczniów. Więc przenosimy się, aby zobaczyć, co tam słychać w naszych wirtualnych klasach. A my robimy szybkie przeniesienie do klas drugich, czyli do najmłodszych uczniów i słuchajcie, przede wszystkim przybyło nam troszkę uczniów już w klasie drugiej A, nawet troszkę dużo, już Maja już nie jest sama. Przybyli nowi uczniowie, ale przede wszystkim słuchajcie, jak widzicie, przybyła nam wasza pani katechetka. Także super, słuchajcie, ona tutaj czuwa nad wami, nad całą waszą klasą. Pozdrawiamy panią Jadzie, pozdrawiamy panią katechetkę. No i zrobimy sobie zbliżenia, bo tutaj po raz pierwszy ja was jeszcze za bardzo nie znam, bo ja waszej klasy nie uczę, ale bardzo się cieszę tym, że jesteście, że przynajmniej w ten sposób mogę was poznać. Także super zdjęcia, klasa druga A. A my przechodzimy do klasy drugiej C. W klasie drugiej C chyba przybyła Julka. Tutaj z jakimś orłem, który jest prawie tak duży jak Julka. Może to zdjęcie jeszcze było jakiś czas temu robione, teraz już Julka urosła. Także mamy jedną osobę. No a my jeszcze zrobimy zbliżenie na wszystkich, bo pewno stęskniliście się za sobą, żebyście się mogli zobaczyć. I przechodzimy do klasy drugiej C, w której chyba jest najwięcej uczniów spośród naszych wirtualnych klas drugich. Też mamy nowych uczniów. Mamy Nadię. Zrobimy zbliżenie na Nadię. I mamy Paulinę. Gdzieś w parku jesienią, bo żółte liście sobie leżą. I jest Adaś, jeszcze jeden uczeń, chyba ze swoim kotem. Adaś sobie tutaj na zdjęciu jest. A my jeszcze zrobimy zbliżenia na Oskara i na Karola i na Lidię.
No i na Jasia, bo to Jasiu chyba podobno, bo nie wiem, <laughs> w tej masce takiej sobie tu na gitarze gra i na Pawła, i na Dawida. I jeszcze całość, słuchajcie, rzut z góry na nasze wirtualne klasy drugie, a więc przechodzimy do naszej dzisiejszej lekcji. Wracamy do lekcji. Zaczynamy od modlitwy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Drogie dzieci, drodzy uczniowie, nasze podręczniki na stronie, na lekcji 32. Kto nie ma, to oczywiście zostały pliki z książeczki, także lekcja 32, otwórzcie sobie, przeczytamy sobie temat lekcji, bardzo krótki, bo dzisiejszy temat lekcji brzmi, jak zresztą widzicie z tyłu za moimi plecami, Niedziela Palmowa. Niedziela Palmowa to jest niedziela tydzień przed świętami wielkanocnymi. Dzisiaj jest piątek, kiedy ta lekcja się dzieje, czyli za 2 dni jest Niedziela Palmowa. I od tej niedzieli za tydzień jest już Niedziela Wielkanocna, czyli rozpoczynamy świętowanie świąt wielkanocnych. Moi kochani, to święto, ta Niedziela Palmowa, jak może jesteście w stanie sobie przeczytać za moimi plecami, została ustanowiona na pamiątkę takiego uroczystego wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Jerozolima to jest to miasto, w którym potem Pan Jezus został ukrzyżowany, czyli tam właśnie oddał życie i jakby troszeczkę wcześniej, przed śmiercią tam w Jerozolimie, Pan Jezus wjeżdża do tej Jerozolimy i jest radośnie witany przez ludzi. Wszyscy się cieszą, że oto Pan Jezus wjeżdża, Pan Jezus przybył do nich. Pewno słyszeli o cudach, niejedno widzieli, słuchali Jego nauki, więc radowali się z przybycia Pana Jezusa i jak może sobie jesteście w stanie zobaczyć na tym zdjęciu za moimi plecami, kładli na ziemię takie palmy zielone, po których Pan Jezus na osiołku mógł przejechać. Cieszyli się, wołali Hosanna, czy to był taki okrzyk pełen radości, słuchajcie. Radowali. Niestety potem większość z tych ludzi skazała Pana Jezusa na śmierć, ale wtedy w tym momencie cieszyli się z przybycia Pana Jezusa. Więc pamiętamy, Niedziela Palmowa jest niedzielą na pamiątkę wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy. Nazywa się Niedzielą Palmową, dlatego że właśnie ci ludzie tam w tej Jerozolimie witali Pana Jezusa z takimi palmami, z takimi gałązkami z palm w swoich rękach. I słuchajcie, ta Niedziela Palmowa, jakby już tak na tydzień przed Wielkanocą, jakby przygotowywuje nas już tak bardzo bezpośrednio do świąt wielkanocnych. I wyobraźcie sobie, że Niedziela Palmowa znana jest już od IV wieku, czyli już jakieś 1600 lat. Znana jest Niedziela Palmowa, takie święto, a w Polsce już też paręset lat jest tradycja Niedzieli Palmowej, bo od średniowiecza, czyli już od wielu wieków, słuchajcie, już długo, długo, już od pokoleń świętują ludzie Niedzielę Palmową. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz. W Niedzielę Palmową na mszy jest czytana taka dosyć długa Ewangelia, bo opowiadająca nam o całej męce Pana Jezusa, czyli o tym, co się działo jakby bezpośrednio przed śmiercią, przed ukrzyżowaniem Pana Jezusa. Często ta Ewangelia jest jakby czytana na rolę, że jest ksiądz, który czyta rolę Pana Jezusa, jest ktoś, kto jest jakby narratorem tej historii i jest ktoś, kto jakby czyta rolę pozostałych osób. Ja Was mocno zapraszam za 2 dni w Niedzielę Palmową. Msze święte są transmitowane internetowo z naszego kościoła o godzinie 7, 9 i 11. Także możecie sobie wziąć udział właśnie też w mszy w naszym kościele. Mocno zachęcam, jeżeli ktoś ma możliwość, może palmę mieć przed telewizorem, bo też te palmy będziemy święcili, chociaż w taki nieco inny sposób. Słuchajcie, te palmy, ta tradycja robienia palm też już jest bardzo długa i w całym kraju, nie tylko w Polsce, bo na całym świecie różnego rodzaju palmy są robione. I większe, i takie trochę mniejsze do ręki, ale też takie bardzo, bardzo duże palmy są wykonywane. Są miejsca w Polsce, gdzie ludzie, zobaczcie, poprzebierani w takie tradycyjne stroje, przynoszą palmy do kościoła, ogromne palmy. Dobra, to teraz słuchajcie, zrobimy sobie mały przerywnik. Pokażę Wam krótki filmik, a na tym filmiku zobaczycie właśnie jedno z takich miejsc w Polsce, gdzie podobno już od 60 lat odbywa się konkurs na najwspanialsze palmy. Krótki filmik, jakby taki reportaż z takiej miejscowości.
w której właśnie odbywa się taki konkurs święcenia palm, więc teraz ja Was gorąco zapraszam na krótki film.
Najwyższe i najpiękniej zdobione palmy wielkanocne znów można było podziwiać w Lipnicy Murowanej. Właśnie tutaj od 60 lat organizuje się wyjątkowy konkurs, w którym specjalne jury wybiera te zasługujące na nagrodę palmy. Żeby jednak palma mogła zakwalifikować się do tego konkursu, musi spełniać restrykcyjne kryteria.
To musi być palma lipnicka. Ona ma swoistą konstrukcję, swoistą urodę. Od początku do końca budowana jest z wiklinowych witek. Te palmy wysokie oczywiście są wzmacniane tyczkami specjalnie przygotowywanymi wcześniej, bo sama wiklina by takiej wysokości nie udźwignęła, po prostu by się złamała. Natomiast muszą być wykonane z witek, wiązane witkami, zdobione bibułowymi kwiatami i oczywiście zimą zieloną roślinnością.
Wyjątkowość palm lipnickich rokrocznie przyciąga wielu turystów. W końcu właśnie z tych wielkanocnych dzieł sztuki w całej Polsce znana jest Lipnica Murowana. W tym
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Widzieliście tam ludzi, którzy przygotowywują pewno wiele, wiele dni przed Niedzielą Palmową piękne, wielkie palmy. Moi kochani, to teraz ja Was zapraszam. Ja ciągle mam stare kredki, więc nie będę tego z Wami kolorował. Mamy do pokolorowania, słuchajcie, tutaj mamy księdza i mamy ludzi z palmami różnymi pięknymi, więc możecie teraz, dając sobie stop na komputerze, a możecie jakoś potem sobie znaleźć chwilę czasu, żeby pięknie pokolorować ten obrazek, a jak widzicie, ksiądz musi mieć naklejkę, więc tą naklejkę, jak się domyślamy, pewno naklejka właśnie z palmą, więc szukamy w naklejkach odpowiedniej naklejki do tej lekcji i ją teraz przyklejamy. Czas start, pracujemy, ja również sobie szukam naklejki, już ją znalazłem, słuchajcie, jest tutaj w naklejkach na dole. Odklejam ją, jak wiecie, one czasem się, ale się odkleiła bez problemu. Tak wygląda naklejka z palmą. I słuchajcie, ja już przyklejam, mam nadzieję, że wy również. Mamy to. I słuchajcie, u mnie już ksiądz trzyma w ręku palmę. Jeszcze zachęcam Was do pokolorowania, czy teraz, czy potem na spokojnie. Dobra.
To my teraz, jako takie słowo dnia, jak zawsze wpisujemy sobie słowo dnia, mamy na stronie 67, tutaj u góry, słowo dnia, Hosanna, oto nasz król. Ci ludzie właśnie jakby ogłaszali, że Pan Jezus jest ich królem, tak? Dlatego te Hosanna wołane z radością przez ludzi, kiedy Pan Jezus wjeżdżał do Jerozolimy. Zapiszcie sobie to słowo dnia, Hosanna, oto nasz król, czyli zawołanie, które ludzie wołali, kiedy Pan Jezus wjeżdżał do Jerozolimy. Hosanna, oto nasz król. Dobra. To moi kochani, ja chcę Was zaprosić jeszcze do jednego filmiku, ale to za moment. Zanim będzie ten filmik, chcę Wam o czymś opowiedzieć. Posłuchajcie mnie teraz bardzo uważnie, bo będzie troszeczkę ważnych informacji. Od roku 1986, czyli to, moi kochani, było 34 lata temu. Ja wtedy miałem 2 latka, was jeszcze na świecie nie było. Pewno część z waszych rodziców już była na świecie, może części z waszych rodziców też jeszcze na świecie nie było. W roku 1986 papież Jan Paweł II ustanowił w Niedzielę Palmową obchody Światowych Dni Młodzieży. I od tego roku przez już 34 lata zawsze w Niedzielę Palmową, i teraz uwaga, we wszystkich katedrach na świecie, katedra to jest taki główny kościół w danym rejonie. U nas taka katedra znajduje się w Katowicach i tam w tych katedrach gromadzą się setki młodzieży, aby wspólnie świętować właśnie w Niedzielę Palmową. Zawsze w Niedzielę Palmową. Może ktoś z Was kiedyś, ja jeżdżę z młodzieżą, również z naszej parafii, do Katowic, do katedry, gdzie właśnie świętujemy taką Niedzielę Palmową. O tym też będzie filmik, ale zanim filmik z Katowic, to zobaczycie sobie, bo oprócz tych Światowych Dni Młodzieży, które się odbywają w tych katedrach, tak średnio co 3-4 lata są też w czasie wakacji jakby takie ogólnoświatowe Dni Młodzieży. Wtedy w jednym państwie, w jednym mieście na świecie zjeżdża się młodzież z całego świata, żeby razem z papież przyjeżdża również do tego kraju, do tego miasta, na przykład 4 lata temu, moi drodzy, były Światowe Dni Młodzieży w Krakowie, w Polsce. I wtedy mocno ponad milion młodzieży z całego świata zjechała się do Krakowa. Wiem, co mówię, bo też tam byłem. I słuchajcie, młodzież była wszędzie i to była młodzież naprawdę z Afryki, z Japonii, z Australii, z Ameryki. Można było spotkać tu jakichś Włochów, tu szli Hiszpanie, a tam znowu ktoś z Chin, a tu szedł ktoś z Afryki. Z całego świata młodzież się zjechała, przyjechał też papież, obecny papież, czyli papież Franciszek. I ta młodzież wspólnie się modliła, wspólnie świętowała, wspólnie przeżywała takie czuwanie całonocne. Ponad milion młodych ludzi. Chcę Wam teraz pokazać krótki filmik, na którym zobaczycie wszystkie te miasta, w których odbywały się Światowe Dni Młodzieży, takie główne, czyli nie te w Niedzielę Palmową, tylko jakby takie główne Światowe Dni Młodzieży z papieżem. Obejrzyjcie na tym filmiku, słuchajcie, jak właśnie młodzież gromadziła się przy papieżu, że bardzo dużo młodych ludzi jest na świecie, którzy wierzą w Pana Boga i którzy chcą się razem spotykać. Więc ja Was zapraszam na kolejny film.
Hide me now under your wing. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. I rest my soul in Christ alone. Know His power In quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. When the rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God.
Mam nadzieję, że filmik się podobał. No to teraz mam dla Was zaproponowaną łamigłówkę. Łamigłówkę, którą dostaliście na Librusie. Łamigłówka dotyczy właśnie Niedzieli Palmowej i jakby tego wołania, które ludzie wykrzykiwali, kiedy Pan Jezus wjeżdżał do Jerozolimy. Więc łamigłówkę proponuję rozwiązać. Kto chce przysłać mi zdjęcie albo zeskanowaną i od razu szóstka w promocji ląduje do dziennika elektronicznego. A ja Was chcę jeszcze zaprosić na jeden film. Dzisiaj będzie dużo filmów.
film, tym razem właśnie do Katowic. Tam co roku są te Światowe Dni Młodzieży w Niedzielę Palmową. Wtedy ksiądz arcybiskup święci palmy. Jest mnóstwo młodzieży, cały kościół pełen młodzieży. Zobaczcie sobie, jak to wygląda u nas w Katowicach, czyli niedaleko, jakieś niecałe 20 kilometrów od nas. Podpowiem wam nawet, że w tym filmiku zobaczycie też kogoś, kogo znacie, więc obserwujcie, czy dojrzycie gdzieś tam w tym tłumach ludzi kogoś, kogo znacie. Więc zapraszam was do Katowic na jeszcze jeden filmik właśnie z Niedzieli Palmowej, ze Światowych Dni Młodzieży w Niedzielę Palmową z katedry w Katowicach.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Droga młodzieży, dziewczęta i chłopcy, drodzy bracia i siostry, przez 40 dni przygotowywaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się w tym katedralnym kościele, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód misterium paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą i pobożnością pójdźmy za Panem, aby uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpić udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący Boże, z palmami w rękach czcimy dzisiaj zwycięstwo Chrystusa. Pomnóż naszą wiarę i wysłuchaj nasze prośby, abyśmy zjednoczeni z Chrystusem przynosili Tobie owoce dobrych uczynków, który żyje i króluje na wieki wieków.
Jestem ciekaw, czy w tym tłumie, w tych setkach ludzi, którzy tam byli w tej katedrze, rozpoznaliście kogoś znajomego. Moi kochani, ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszą lekcję, ponieważ są konkursy na palmy. To tutaj jest propozycja narysowania palmy. To też dla chętnych. Niech to będzie dla chętnych. Nie musicie mi tego wysyłać. Ogłaszam konkurs na najpiękniej narysowaną palmę. Albo tutaj, w tym miejscu, albo na osobnej kartce możecie narysować jakąś piękną, kolorową palmę. I słuchajcie, możemy się umówić, że będą jakieś nagrody za najpiękniej narysowane, najbardziej kolorowe palmy, kiedy już wrócimy do szkół, także macie trochę czasu. Zapraszam Was do takiego konkursu na najpiękniej narysowaną palmę, albo tutaj w książeczce, albo na jakiejś osobnej kartce narysujcie, a konkurs rozwiążemy, jak już wrócimy do naszych szkół. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszą lekcję. Pomodlimy się na koniec. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.